Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Przemek z tej strony, Motosynteza, jak zresztą doskonale wiecie, przecież tutaj właśnie to oglądacie. Ile razy w życiu zdarzyło Wam się kupować wózek warsztatowy? A przynajmniej próbować, dowiadywać się, ile może kosztować, z jakim wyposażeniem, z jakim czymś. Na rynku wózków jest naprawdę niezły Meksyk, jest tylko jeden zawsze problem. Wózki warsztatowe są zawsze takie same. W sensie kupuje się kompletację jakąś tam. Taka ilość szuflad, taka ilość półek, taki blat, śmaki blat. Tu mamy nawet dwa różne wózki. To są dwa wózki firmy Neo. Ten jest metalowy, co słychać. Ten jest plastikowy. Ten ma blat z kuwetkami, gdzie można sobie układać różne rzeczy. Ten ma blat wymienny, tutaj akurat nie ma żadnego, ale można włożyć drewniany, można włożyć sobie płytę z taką kuwetką, a można sobie włożyć także płytę taką gąbkową, taką gąbkę i wtedy będzie inaczej. Układ szuflad stały, raz, dwa, trzy, cztery szuflady niskie, trzy szuflady wysokie. Tutaj jest jeszcze troszkę inaczej, bo są tylko dwie wysokie, szafka jest troszkę inna, ale najważniejsze jest zupełnie coś innego. Jak zaczynacie zabawę w mechanikowanie, zaczynacie myśleć o tym, że będziecie, nie wiem, prowadzili jakiś domowy serwis, albo sobie po prostu kręcili auta, to zawsze zderzacie się z jedną rzeczą. Idziecie do sklepu, chcecie mieć szafkę, po pierwsze, nie do końca musicie wiedzieć, czy potrzebujecie takie szuflady, śmakie czy owakie, bo i tak na razie nie stać Was na komplet narzędzi, żeby wypełnić całą tą szafkę. Po drugie, nie wiecie, czy w praniu nie okaże się, że wzięliście szafkę z takim układem szuflad, a potrzebujecie tak naprawdę same wysokie albo same niskie. Bo to też dużo zależy od tego, co będziecie mechanikowali. Czymś zupełnie innym będzie, jak mechanikujecie ciężką mechanikę, gdzie są wielkie klucze ciężarówkowe, dostawczaki. Czymś innym będzie, jak skupicie się raczej na takiej zabawie, nie wiem, w elektronikę, jakieś montaże centralnego zamka, montaże radia, coś takiego. Wtedy te szufladki są Wam zupełnie inne potrzebne. I tak naprawdę kupując taką rzecz, skazani jesteście na to, żeby kupić dokładnie taką, jaka jest gdzieś tam w sklepie oferowana. Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. Na starcie zakup jest bardzo drogi, bo musicie od razu zapłacić za kompletną szafkę. I dotychczas tak ten rynek wyglądał. Zawsze było tak, że trzeba było pójść, wydać na cały kompletny wózek, ze wszystkim, zgadywać, co nam będzie potrzebne. Jeżeli nie mamy doświadczenia, jest to najsłabsze w tym momencie i skazywać się na to, że niestety musimy kupić to, co dokładnie skonfigurowane w sklepie. I tak było dotychczas do pewnego czasu, kiedy nie powstał Custom Pro, czyli cały projekt, który stoi za mną z tyłu, który Wam zaraz pokażę, bo jest, myślę, najfajniejszym rozwiązaniem, taką, nie chcę powiedzieć rewolucją na rynku wózków warsztatowych, ale na pewno jest rzeczą, która zmieni podejście, bo da nam kilka fajnych możliwości, o których Wam opowiem, jak będę przy okazji to składał, bo akurat właśnie muszę sobie poskładać i skompletować swój idealny wózek. I taki wózek tam powstanie. Zresztą zapraszam Was do oglądania, co będzie dalej.
I to jest właśnie skuteczne rozwiązanie, czyli Custom Pro System, czyli krótko mówiąc kustomizowanie, robienie pod klienta sobie swojej własnej szafki z różnych komponentów. Taka <laughs> szwedzka koncepcja w takim sklepie meblowym na zrobienie sobie fajnego wózka warsztatowego. Otwieram i będziemy patrzyli, co tam jest. Proszę bardzo. Gumowa wkładka powierzchniowa do szafki, do wózka jest. Kilka innych elementów, wszystko w tym systemie są, ale to zostawimy sobie na później. Tak samo jak szuflady, wkładki plastikowe. Na razie to jest baza. Na tej bazie można oprzeć budowę całej reszty. Tutaj znajduje się, co zresztą <laughs> widać na rysunku, rameczka, która będzie stanowiła podstawę naszego wózka. Taką rzecz kupujemy i wszystko, co będziemy chcieli dokupić, dokupujemy sobie wedle własnego wyboru. Kółeczka, zaczepy, kombinacje szuflad bądź półek, blat. Wszystko możemy sobie indywidualnie do własnych potrzeb dobrać albo do własnego budżetu. Zaczniemy od czegoś, co kosztuje tyle, a resztę sobie dokupimy z czasem. Chociaż ja zawsze twierdzę, że najfajniejsze jest coś zupełnie innego. To jest mega fajny pomysł na prezent. Jak wiemy, że ktoś mechanikuje, coś tam bawi się, dłubie, można kupić mu samą ramkę. Kosztuje trochę, rodzina się zrzuci najwyżej <laughs> wujek, brat, kuzyn, czy dwaj kumple, czy czterej kumple na osiemnastkę koledze. Ale jeszcze już sobie będzie dokupował względem swoich potrzeb, względem swojego kieszonkowego albo zarobionych pieniędzy. Tu wymieni komuś klocki, tutaj komuś coś zrobi i już z usługi będzie mógł sobie uzupełniać swoją szafkę. Na razie otwieram to i będę starał się odbudować taki kształt z tego, co znajduje się w środku. Ciężka, czyli dobra podstawa. Na pewno będzie skutecznie działało. Tak naprawdę to jest pierwsza rzecz, od której zaczynamy zakup. Bez tego cała reszta nie ma sensu. Musimy zrobić tą bazę, tą ramkę, żeby pracować dalej. Kurwa, zaś okaże się, wywrócę na montażach. Raz, dwa, trzy. No 10 śrubek to max. Rączka, śrubeczki. Wszystko w zestawie przychodzi od razu kompletne do składania całej szafki.
To jest dół szafki. Tutaj będziemy mogli sobie przymocować kółka. Kółka są w dwóch rodzajach. Troszkę droższe, troszkę tańsze. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, w którą stronę chcemy pójść. Czy szafka będzie dużo jeździła, będziemy ją machać w tej we w tej, czy raczej będzie stacjonarna. Wtedy można powiedzmy pójść w tańsze kółka, za to zaoszczędzone pieniądze przeznaczyć na coś innego. No ale to jest oczywiście baza. To są dwie ścianki boczne. Tutaj wewnątrz będziemy w systemie montażowym suwaków i prowadnic pod szuflady. Albo montowali szuflady, albo montowali półki. To właśnie jest ta kustomizacja, o której mówiłem wcześniej, czyli co będziemy chcieli, to sobie powpinamy, jest ustandaryzowane do każdego rozwiązania. Dół i do niego przykręcamy sobie już od razu kółeczki. Fajna rzecz jest jedna, taka <laughs> sympatyczna, że jestem chyba jednym z pierwszych ludzi, którzy w ogóle skręcają tą szafkę. To jest nowy produkt, który dopiero wchodzi na rynek, który wydaje mi się, że nawet zdobędzie ten rynek, ale jestem chyba jeden z pierwszych w Polsce, którzy w ogóle mają taką możliwość. I fajnie, bo to, kurczę, zawsze wkurzało mnie takie narzucanie jednego rodzaju szafki. A teraz nawet u mnie w serwisie chłopaki, nowy przychodzący człowiek będzie mógł sobie poprosić, że on woli taką szafkę, śmaką, waką. Każdemu się przyjemnie pracuje, a przecież tak naprawdę należy dążyć do tego, żeby pracować w jak najprzyjaźniejszym środowisku dla samego siebie, żeby pracować w jak najbardziej dopasowanych do swoich potrzeb środowisku, bo się po prostu lepiej robotę. Podłoga jest, ściany boczne są. Teraz element górnego blatu. To jest bardzo ważne, on od razu oczywiście będzie stanowić też o sztywności całej tej konstrukcji. I to nie tylko będzie jedyna jego funkcja, bo drugą jego funkcją będzie też określenie korytka, w którym będziemy sobie wstawiali albo drewniany blat, albo gumowy, albo kuwetkę z pojemniczkami na różne gadżety. No ale to oczywiście też trzeba poskręcać, więc biorę się za robotę dalej. I taką to powstaje baza, czyli dół, góra, boczki. Mamy bazową szafkę. Szafka nie może być oczywiście bez kółek i tutaj nawet kółka są do wyboru. Mamy takowe kółka i takowe kółka. Różnica, no jest kilka różnic. Jak nie będziemy dużo jeździli, mamy gładką podłogę i nie potrzebujemy jeżdżenia w tej weftę, można zastosować kółka ze zwykłego plastiku. One mają trochę mniejszą średnicę i oczywiście są tańsze tak naprawdę. Albo możemy pójść bardziej już, nie chcę powiedzieć profesjonalne, ale powiedzmy lepsze jakościowo kółka, które są wyłożone gumą, lepiej tłumią, mają dużo większą średnicę od tych kółek. I oczywiście są droższe, natomiast mogą się lepiej sprawdzić, zwłaszcza w sytuacji, kiedy Dużo jeździmy po warsztacie, z jednego stanowiska na drugie, przez 4 stanowiska jeździmy w tej i we w te. To te są oczywiście dużo cichsze i dużo przyjemniejsze w pracy i też wytrzymują trochę większe obciążenia. Natomiast każdy z nich będzie działało, jedno trochę lepiej, jedno trochę gorzej, każdy jest do innych zastosowań. Ja oczywiście <laughs> zdecyduję się na te kółka, bo ja jeżdżę po tym placu, po tej hali, w tej i we w te 9 stanowisk do obsługi. To jest dosyć długie odległości do pokonywania, więc zacznę przykręcać tę jedną odstawkę. Natomiast nie należy zapomnieć jeszcze jednej rzeczy. Różnica w cenie może nie jest jakaś wielka, ale pozwoli nam dokupić na przykład jakąś fajną grzechotkę, może zestaw, mały zestaw oczkowy, kluczy czy coś. Czyli decyzje o tym, co kupimy, należą do Was, ale co jest bardzo ważne, decydują też o tym, ile wydacie na to wszystko. Na razie szafka do góry nogami i przykręcam sobie po kolei kółeczka. Jak już to przykręcam, to już widać, że szafka zaczyna nabierać <laughs> dużo bardziej realnych kształtów i wszyscy już mogą powiedzieć, o, powstaje wózek warsztatowy, bo będzie miał kółka, dlatego już wózek, a nie zwykła szafka. Oś skrętna, oś sztywna, co jest ważne oczywiście stoper, że jak gdzieś zatrzymamy sobie wózek, to żeby nam nie uciekał, nie odjeżdżał, można go sobie zablokować. Ale tak, no te kółka są rzeczywiście większe, łatwiej się to toczy. Ale teraz tak naprawdę jest najgorszy wybór. Co zrobić i jakie półki ułożyć? Bo to, że szafka jest gotowa, to troszkę kłamstwo, bo to połowa drogi. I tak naprawdę wybór kółek to jest pierwszy wybór, jaki przed nami stanął, żeby w ogóle składać sobie szafkę. Teraz mamy ramkę, mamy kółka i kombinujemy. Czy wstawiamy sobie szufladę, która jest szufladą wysoką, czy może raczej idziemy w stronę włożenia tylko półki, czyli zostawiamy sobie na górze trochę miejsca i wkładamy półkę. Czy może idziemy jeszcze w trzecie rozwiązanie? Trzecie <laughs> to tyle, czyli idziemy w szufladę, o, gdzieś ona tu jest, jest. Szufladę niską. Która z nich jest wysoka, która z nich jest niska. Możemy mieć niską szufladę, wysoką, czyli dwukrotną szufladę, albo możemy mieć półkę. Ja osobiście bardzo lubię pracować narzędziami, które poukładane są w kuwetkach, czyli mnie interesują tylko i wyłącznie niskie szuflady. Zostawię sobie oczywiście na dole jedną wysoką szufladę na jakieś takie większe elementy, większe klucze, czy większe narzędzia, czy po prostu drobnicę, którą sobie wsypię na dół. Ale tak naprawdę mnie interesują tylko i wyłącznie niskie szuflady, żeby z kuwetkami poukładane ładnie równo narzędzia sobie leżały w środku. I takie będę wybierał. Każdy może zrobić dowolnie. Tu jak zobaczycie, akurat mamy każdą wersję. Mógłbym zrobić same wysokie, same niskie, cokolwiek, albo dwie półki tylko i wyłącznie. Natomiast ja będę montował szafki, szuflady niskie, a na dół wrzucę jedną wysoką szufladę. Półki Mnie raczej nie przekonują. Jeżeli ktoś robi jakieś rzeczy, elektronikę, potrzebuje mieć na przykład, nie wiem, laptopa włożonego w szafkę, bo tam ma diagnostyczny jakiś system, to sobie może zrobić jedną półeczkę, położyć laptopa, żeby móc go wyciągać i programować sobie auto. Na górze mieć 2-3 szuflady do jakiejś drobnej elektroniki i też będzie elegancko. Szuflada, półka nie dla mnie, ale półka dla kogoś może być bardzo fajnym rozwiązaniem. O ile oczywiście przy skręcaniu szafki była taka zabawa już trochę pełno śrubek, o tyle szuflady przychodzą całe. Mamy szufladę, tutaj mamy wpinane, mocne, wzmacniane prowadnice, które wpinamy sobie w bok szafki i będziemy mieli taką osadzoną szufladę. Mamy półkę z wyściółką, prowadnicę. Najpierw trzeba wpiąć prowadnicę w ramkę, dlatego rozsuwam z boku przy użyciu takiej zapadki, która tutaj jest. Wypinam sobie, wyjmuję prowadnicę i ją mogę już wpiąć na dole. Mechanizm jest dosyć prosty. Wsuwamy, opuszczamy na zapadkę. Cyk. I na zapadeczkę. O! I pierwsza prowadnica. Od razu wypinam też drugą. Prowadnice szuflady już są osadzone. Na szczęście jest to bardzo proste puzzle. Jedna, druga. Ustawić równo. No właśnie. Ja to zawsze lubię, jak się chwalę. A ustawić równo proste i ten. Ale cyk, zaskoczyło. Zablokowany. Pierwsza szuflada już jest. Niskich szuflad można maksymalnie włożyć 8. Ja zdecydowałem się na 6 niskich szuflad i jedną dużą podwójną na dole. Czyli będę miał 6 niskich na kuwetki i jedną na luźne graty. Więc zapinam dalej. Kolejną szufladę.
Jak już człowiek opanuje, jak to trzeba składać, rozkładać, to idzie to bardzo, bardzo szybko. Rzeczywiście ma. I ostatnia kółka. Co jest bardzo fajne w tych szufladach, to fakt, że szuflady mają zapinki. Wysuwamy, jak zamykamy, możemy ją zablokować. W momencie, kiedy jeździmy z szafką, nie wysuwa nam się wszystko, nie wypieprza nam się wszystkie klucze na ziemię, bo przeciążyło. Po prostu jest blokadka i zapinka. 6 wąskich nagłóweczki i rzeczywiście podwójnej wysokości, jedna duża zawsze się przyda. To nie jest tak, że same wąskie. Chyba że robimy tylko jakąś delikatną elektronikę, jakieś takie drobne naprawy, gdzie nie ma dużych narzędzi. U nas w serwisie, zwłaszcza gdzie <laughs> robimy właściwie tylko terenówki, tylko markę Land Rover, to duże klucze też są potrzebne i wtedy przyda się duża szuflada na jakieś duże elementy. Sam proces zakładania jest dokładnie taki sam. Wysuwamy prowadnicę, odpinamy, wpinamy, więc to jest banalne. To sobie szybko przelecę i będę prawie na finiszu mojej szafki. I tak oto wózek warsztatowy jeszcze niekompletny, ale już prawie. Czyli mamy moje ulubione wąskie i jedną dużą na dole. I teraz ostatnia, właściwie nie ostatnia, jeszcze jedna z wielu rzeczy, ale też rzecz ważna. W tym całym systemie Customer System Pro, czy jakkolwiek go tam nazwać, mamy do wyboru kilka dodatkowych elementów, które ułatwiają nam pracę. Jednym z nich oczywiście jest to, jaki wybierzemy blat do tej szafki. Możemy Wybrać blat taki, czyli typowy blat, jeżeli robimy jakieś drobne naprawy, śrubki, śrubeczki, możemy sobie tutaj układać. To korytko sobie tutaj pasuje po prostu do tej obudowy i możemy sobie tu porzucać drobne rzeczy i mieć blat, z którego niewiele rzeczy spadnie i taki plastikowy blat włożyć. Oczywiście można go przykleić na stałe, żeby nam się nie ruszał, nie przemieszczał, chociaż jak się go dobrze osadzi na brzegach, to jest naprawdę bardzo sztywny. To jest pierwszy blat. Nie jestem jego zwolennikiem. Mi się na nim trochę źle pracuje, bo ja nie mam takich drobnych rzeczy, które muszę sobie układać w kubeczki. Od tego jest szafka. Drugi blat, zwłaszcza dla kogoś, kto ma małą powierzchnię warsztatową, nie ma dużego blatu, wielkich stołów i część napraw czy rozbierania jakichś rzeczy, jakiegoś alternatora, rozrusznika czy jakiejś innej trudnej rzeczy musi zrobić na blacie warsztatowym, to wtedy może mu się przydać taki blacik. To jest wykończenie gumowane. Ono ma zaletę taką, że jak go włożymy i będziemy coś obracali, to nam nie będzie uciekało, bo jest to twarda, wytłumiona guma, a zawsze możemy sobie gdzieś z boku przecież dać małą miseczkę na drobne rzeczy, na śrubki do rozbierania i wtedy taki blat może być skuteczniejszy. Natomiast mój ulubiony za chwilę Wam przyniosę. Mój ulubiony, drewniany. Dlatego, że najłatwiej utrzymać na nim czystość. Oczywiście on się najszybciej wytłucze, ale jak się robi drobne elektronikę, radio sobie można tu rozłożyć ładnie, to wszystko fajnie się pracuje nad nim, a poza tym ja go lubię jeszcze z jednego powodu. Jest skustomizowany już w 100%. Motosynteza. I taki blat, taka szafka, to jest mój ideał. Jeszcze rączka i jeszcze kilka innych gadżetów, które za chwilkę będę do tego przykręcał. Mogłem to zrobić na początku, ale pędziłem ku tym wszystkim szufladom i tak dalej, dlatego nie założyłem. Natomiast wysunę sobie z szuflady i przykręcę sobie rączkę tutaj w tym miejscu, gdzie jest do tego dedykowany. I też oczywiście można z prawej, z lewej strony. Ja jednak zawsze zakładam od tej strony, bo jest mi wygodniej potem pracować. Trochę się pośpieszyłem, bo mogłem tą rączkę przykręcić już na samym początku, ale na szczęście montaż jej też nie jest jakiś bardzo ciężki. Na przelot nie trzeba wiele kombinować. 4 śrubki i rączka będzie osadzona. I 4. I tak naprawdę można by powiedzieć, że szafka kustomizowana jest zrobiona. Gdyby nie jeszcze jedna rzecz. Do niej oprócz tego, że mamy rączkę z prawej, z lewej, różne kółka, różne szuflady, półki, niepułeczki, blaty różne wymienne, są jeszcze akcesoria, czyli ten kartonik, o którym gadaliśmy na początku. To są wszelkiego rodzaju zaczepy różnych rzeczy. Jak chcemy sobie coś dodatkowo powiesić na szafce, to możemy sobie użyć zwykłych zapinanych blaszek i powiesić sobie, nie wiem, pasek osprzętu, trytytki, obejmy, opaski. Co tam potrzebujemy mieć pod ręką, żeby nie musieć biegać za tym cały czas na drugi koniec hali czy do jakiegoś magazynku.
Są też wersje na zapięcie kluczy płaskich. Mamy taki ładny stojaczek, gdzie możemy sobie wrzucić do tego zapięcia, po prostu poukładać klucze płaskie albo końcówki do pneumata czy do czegokolwiek. I tych rzeczy jest od groma. Tu mamy kolejne elementy, do których też możemy sobie je przypiąć i mieć zamocowane tutaj rzeczy. I jeszcze dodatkowo skontrować śrubkami, żeby sztywno trzymało się, żeby można było nałożyć, włożyć tutaj, wetknąć sobie chociażby śrubokręty, czy jakieś pobijaki, czy cokolwiek innego. A nawet jak bardzo nas poniesie, na stałe możemy mieć zamontowany uchwyt do pneumata, żeby nie walał się po szafce, tylko był z zewnątrz wrzucony po prostu pneumat w tym miejscu. Więc ta dowolność kształtowania, ułożenia jest naprawdę bardzo duża. I to się nazywa customowa szafka. Tego jeszcze nie było, nie wiem, nie chcę powiedzieć, że jest jakaś wybitna rewolucja czy coś, co zmieni świat, ale rzeczywiście najważniejsze rzeczy. Można zacząć od niedużej ceny, kupując sobie samą ramkę i może pierwszą szufladę. Potem dokupić sobie następną. Potem w ramach rozwijania się czy zarabiania pieniędzy dołożyć sobie kolejne różne elementy. Jeżeli stwierdzimy, że za jakimś czasem zniszczy nam się blat drewniany, wyrzucamy blat drewniany i kupujemy sobie blat plastikowy na przykład albo gumowy, który sobie dowolnie chcemy. Jeżeli okaże się, że jednak te szuflady nam nie pasują, wymienimy je na następne, dołożymy, zmienimy półkę, zmienimy cokolwiek, ale fajne jest to, że właśnie można to zrobić bardzo kompaktowo. Może być to super prezent dla jakiegoś mechanika na start, żeby dostał samą rameczkę i niech sobie już dokupuje później rzeczy. Może to być dla nas fajny rozwój, ale też jest bardzo ważne, że nawet do normalnego, bieżącego serwisu, takiego jak mój, mogę teraz robić szafki, które są skompletowane dokładnie pod wymagania mojego pracownika, który woli pracować w takich albo w takich warunkach i w takim środowisku i w takim będzie lepiej się robiło. Dlatego, czy fajne? Moim zdaniem zajebiste, a wy sobie po prostu to sprawdzicie sami. Ja jestem mega zadowolony.